Czy można być członkiem Rady Nadzorczej firmy, pobierać za to pieniądze i nie wiedzieć o tym? Prokuratura nie może uwierzyć, że taki przypadek przytrafił się pani Marii Oleksy, żonie byłego premiera.
Maria Oleksy, żona jednego z najbardziej wpływowych polityków trzeciej RP, Józefa Oleksego. Po raz pierwszy usłyszeliśmy o niej w 1995 roku w związku z aferą Polisy. Maria Oleksy, tak jak m.in. Jolanta Kwaśniewska, wykupiła dzięki znajomościom uprzywilejowane akcje Polisy. W spółkę tę pompowane były państwowe pieniądze. Tydzień temu Maria Oleksy pojawiła się znów w mediach w innej sprawie. Prokuratura postawiła jej zarzut składania fałszywych zeznań. Chodzi o jej związki z zajmującą się obrotem paliwami firmą Pollex.
Prokuratura Rejonowa w Płocku przedstawiła zarzut pani Marii O. dotyczący składania fałszywych zeznań. Z przeprowadzonego postępowania wynika, że pani Maria O. otrzymała kwotę 12 tysięcy złotych za pracę w Radzie Nadzorczej tej spółki. Sama podejrzana zaprzecza tym faktom.
Misja specjalna już 2 lata temu informowała o budzących wątpliwości związkach rodziny Oleksych z branżą paliwową. Chodziło zarówno o byłego marszałka Sejmu Józefa Oleksego, jak i jego żonę Marię oraz 21-letniego syna Michała. Nazwisko żony polityka SLD przewinęło się przez akta śledztw dotyczących mafii paliwowej. Wśród firm sprawdzanych wówczas przez prokuratorów znalazły się spółki Pollex i JK Energy and Logistics. W radach nadzorczych obydwu zasiadała Maria Oleksy, pobierała za to pieniądze. Z ujawnionych przez misję specjalną zeznań jednego ze świadków, Zbigniewa Kuliga, współwłaściciela Pollexu i bliskiego znajomego Józefa Oleksego, wynikało, że wciągnięcie Marii Oleksy do Rady Nadzorczej miało poprawić lobbying firmy w świecie biznesu. Emisja naszego reportażu wywołała gwałtowny protest Józefa Oleksego, który zorganizował konferencję prasową, by spostponować misję specjalną.
W programie zawarte są insynuacje, konfabulacje, podawanie niedorzecznych podejrzeń. Oświadczam, iż żadne z zawartych w programie posądzeń nie jest prawdziwe.
Jednak jeszcze na tej samej konferencji Oleksy potwierdził część z podanych przez misję specjalną informacji. Tak było z faktem zasiadania Marii Oleksy w Radzie Nadzorczej Pollexu.
To była taka próba właśnie u jak to się nazywało, u społecznego uwiarygodnienia firmy.
Zeznając w prokuraturze, Maria Oleksy wypierała się związków z Pollexem. Twierdziła, że nie wiedziała o swoim członkostwie w Radzie Nadzorczej spółki. Prokuratorzy uznali, że to niemożliwe, skoro pobierała z tego tytułu pieniądze.
Zgromadzone dowody, w szczególności dokumenty, a w zasadzie dokument w postaci przelewu, w sposób jednoznaczny wskazuje na to, że były to pieniądze z tytułu pracy w Radzie Nadzorczej tej spółki.
Potwierdziły się także inne informacje misji specjalnej dotyczące związków rodziny Oleksych ze spółkami paliwowymi mającymi kłopoty z prawem. Potwierdziło się m.in., że Józef Oleksy korzystał z należącego do Pollexu samochodu z kierowcą.
A często pan bywał w tej firmie?
Nie, nie. Nie bywałem, raz może. Raz tam kalendarz sobie odebrałem tylko dla siebie.
A kierowca pracował w firmie i to szło w koszty firmy.
A benzyna to też?
Też w koszty firmy szło.
Benzyna szła w koszty firmy Pollex, tak?
Tak, tak, tak.
Oleksy przed komisją śledczą potwierdził, że użytkował nieodpłatnie limuzynę Pollexu wraz z kierowcą. Śledztwo, w którym zeznawała Maria Oleksy, dotyczy podejrzeń o nadużycie uprawnień i przyjęcia łapówki przez funkcjonariusza publicznego w związku z działalnością spółki Pollex.
O tej sprawie będziemy Państwa informować. Dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.